Cześć, jestem Hubert, na co dzień jestem szkoleniowcem z działu skating w sklepach Martes Sport, a dzisiaj pomogę Wam wybrać rolki dla dzieci. Zapraszam.
Don't make me lose my mind, cause I'm looking like Wesley. Test me.
Pierwszym rodzajem rolek dla dzieci są to rolki trójkołowe. Mamy w nich możliwość zmiany dwóch kółek ostatnich w innej płaszczyźnie, czyli będziemy mieć dwa kółka symetrycznie z tyłu, przez co mamy roleczkę bardziej stabilną. Dziecko może nauczyć się pierwszych kroków, swojej pierwszej jazdy, utrzymywania balansu i równowagi na rolkach. Następnie mamy rolki czterokołowe. Są to rolki bez możliwości zmiany ułożenia kółek. Rolka ta jest bardzo przyjemna dla dziecka, dobrze trzyma stopę przez to, że jest zabudowana wyżej kompozytem. Dzięki temu dziecko podczas długiej nauki jazdy, kiedy noga mu się zmęczy, ta noga nie ucieka nam na boki. Jest możliwość regulacji tych rolek, rozmiaru, przez co rolki wystarczą na dłużej. System regulacji działa w ten sposób, że naciskamy sobie przycisk z napisem push i możemy przesunąć zewnętrzną skorupę buta. Po wyregulowaniu zewnętrznej skorupy buta należy buta wewnętrznego z rolki wyciągnąć i wyregulować też jego długość za pomocą trzech rzepów. Regulujemy sobie długość buta wewnętrznego, wkładamy go z powrotem do roleczki i pora na jazdę. Przejdziemy teraz do bardziej zaawansowanych rolek dla dzieci, czyli rolki z aluminiową płozą. Cechuje ich większa sztywność, szybsze odbicie. Dzieci, które już umieją lepiej jeździć i radzą sobie lepiej na rolkach, będą wybierać te rolki z powodów takich, że aluminiowa płoza mniej tłumi drgania, ale nie odkształca się podczas odpychania, przez co można szybciej wystartować. Rolki te też posiadają system regulacji. Tutaj już zewnętrzny bucik jest miękki, przez co nie musimy regulować wewnętrznego buta. Cała powierzchnia nam się przesuwa do przodu i do tyłu. Standardową cechą rolek dziecięcych regulowanych jest to, że przy naszym najmniejszym rozmiarze takiej rolki płoza jest dłuższa, kółeczko przednie jest bardziej wysunięte do przodu, przez co rolka jest bardziej stabilna, ale mniej skrętna. Podczas regulacji rozmiaru przednie kółeczko chowa nam się do tyłu i wtedy rolka jest bardziej skrętna, ale mniej stabilna. Fila wprowadziła nowość do swoich modeli, to znaczy zamontowali dwa przednie kółka na ruchomej szynie, która porusza się wraz z naszym butem zewnętrznym, przez co po, podczas regulowania rozmiaru na większy, dwa przednie kółka poruszają nam się do przodu. Link do sklepu online Martes Sport znajduje się poniżej, gdzie możecie wybrać swoje wymarzone rolki. Zapraszam Was do filmu, gdzie rozmawiamy o tym, jak nauczyć się jeździć na rolkach.
Tutaj znajdziecie link. Zapraszam również do linku do naszego sklepu online, który znajduje się poniżej. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam.